Próbujesz sobie policzyć, ile razy znalazłeś się w dziwnych wymiarach.
W tym miejscu nie słychać twojego głosu. Nie musisz się przedstawiać. Wiem, kim jesteś. Jesteś Sans i żyjesz w pacyfistycznej linii czasu. Stary, ale masz farta mieć wszystkie potwory na powierzchni, a do tego pokój z ludźmi. Twój brat, twoi przyjaciele, nawet ty. Wszyscy są tacy szczęśliwi, prawda? Nie ma potrzeby walczyć, prawda? Nie musisz teraz używać swojej magii, prawda? W końcu nikt cię nie zrani. Rozumiesz, co próbuję powiedzieć? Oj, nie martw się. Twoja linia czasu nie zmieni się, kiedy ty... Cóż, powiedzmy, że nikt nie zauważy, że cokolwiek się zmieniło, kiedy ty znikniesz. Ponieważ jestem tobą!
Hej, uspokój się, ja tylko żartowałem! Ja tylko chcę być szczęśliwym, zanim umrę. Został mi tylko jeden dzień życia. Nie mam nikogo, proszę. Pozwól mi spędzić czas z ludźmi, których kocham. W twojej linii czasu na moment. Nikogo nie zrani i... Hej, gdzie ty idziesz? Jeszcze nie skończyłem!
Zawsze bądź czujny. Powinieneś słuchać Antenny, kiedy daje ci radę. Chciałem tylko parę minut, ale teraz twój egoizm dał mi lata życia. To było znacznie prostsze niż bycie dla ciebie miłym. Prawda? Z tą częścią duszy mogę mieć lepsze życie w twoim wszechświecie. Daj spokój, Sans. Daję ci po prostu długą przerwę, która będzie trwać
Wieczną!
Nigdy nie znajdziesz szczęścia w czyimś auka.
Znowu ty! Spadaj! Albo zniszczę tę linię czasu na zawsze! Nigdy więcej twojego pacyfistycznego gówna!
Przestań się wygłupiać, K. Oddaj mu jego duszę z powrotem i potem możemy wrócić do domu, okej?
Won stąd!
Mówisz poważnie? Cóż, sam się o to prosiłeś. Sans, stań za mną. Postaram się załatwić to szybko. Chyba teraz moja kolej.
Przestań to robić!
Haha, ostrzegałem cię. Poza tym, musisz przyznać, że to całkiem fajne.
Nie obchodzi mnie, czy cię zabiję, Ink. Już nie. Ty na serio myślisz, że twój głupi pędzel mnie zatrzyma? <laughs> Wszyscy jesteście tacy słabi.
Nie mówiłbym tego, gdybym był tobą. Bo jest coś takiego jak kreatywność i strategia.
Co? Nie!
Sans, teraz!
Słuchaj, koleżko, nie wiem, co tu się dzieje, ale nie pasujesz tutaj. Skończ to. Teraz! Proszę, oddaj mi moją duszę. Jestem pewny, że ten artysta ci pomoże.
K, obiecuję ci, będzie lepiej. Chodźmy do domu, znajdźmy lepsze rozwiązanie.
Ja po prostu nie chcę umrzeć. Po prostu potrzebuję.
Po prostu potrzebujemy własnego wszechświata!
Nie, czekaj! Jest źle.